No cześć. Jesteśmy w świątyni nazizmu, czyli w niemieckim kościele katolickim. To jest Hohenpeißenberg, niedaleko Schongau. I tutaj mamy, no teraz jesteśmy wewnątrz kościele, możemy zobaczyć sobie tutaj naokoło, jak to wygląda. Naprzeciwko jest Jezus, który tak ze smutkiem spogląda na swoich wiernych, a ci wierni tutaj są właśnie uczczeni przez gminę Hohenpeißenberg. I tu na przykład mamy Gestapo, ludzi w mundurach Gestapo, Wehrmachtu, Bundesmarine, S S. Jakby tutaj nie stoi w żadnym... W, nie jest to w żadnej sprzeczności tutaj z Kościołem katolickim. Uznaje się to za coś zupełnie normalnego i no, Kościół katolicki zdaje się być miejscem, gdzie czci się przestępców, zbrodniarzy wojennych, S S, Gestapo i Bundeswehr. Tak to tu wygląda. Popatrzcie sobie na tych łajdaków. No i właśnie tym różni się Polski, różnią się polskie kościoły od niemieckich kościołów, że w, polskim kości- w polskich kościołach często upamiętniane są właśnie ofiary tych ludzi, tych, którzy, których widzieliście poprzednio, ofiary S S, Gestapo, Wehrmachtu. To byli zwykli mordercy, Te mordy są udowodnione, ich przestępcza działalność też jest udowodniona, ich kradzieże też są udowodnione i to jest właśnie ta różnica, że tutaj absolutnie nie mówi się o tym, że, że, że to byli ludzie, którzy dopuszczali, czy być może dopuszczali się zbrodni jako, jako członkowie takiej organizacji, która w samej zasadzie miała być zbrodnicza, dlatego że no oczywiście to czym miał być Wehrmacht i czym był Wehrmacht? No Wehrmacht był właśnie realizacją, ręką realizacji polityki rozwiązania kwestii żydowskiej, kwestii polskiej i oni dokładnie musieli o tym wiedzieć, także to, to nie byli jacyś niewinni ludzie, oni no, poszli na, na tą wojnę, tym bardziej, że druga wojna światowa to była, to był ewenement, to, to była zupełnie, to, to była właściwie wyniszczenie, miała na celu wyniszczenie, wyniszczenie cywilnej ludności, zresztą o tym świadczą liczby. W stosunku do pierwszej wojny światowej, druga wojna światowa no właściwie była nastawiona na cywili i na, na wyniszczenie cywili. Więcej zginęło cywilnych ofiar niż, niż żołnierzy. Dlatego, dlatego właśnie o tym mówię. No, to jest właśnie ta różnica między, między nami a, a między niemieckim kościołem, czy między polskim kościołem. W Polsce rzeczywiście upamiętna się te ofiary, a, a tutaj właśnie sprawców. Tutaj właśnie sprawców robi się z nich bohaterów. To na jednym grobie jest napisane e, tam kochanemu bohaterowi e, wojennemu, człowiek w mundurze, w mundurze gestapo, e, bohaterowi wojennemu przyjaciele, znaczy z wojska. Także no, tak to tutaj wygląda i nie ma no, na to no, innego, no, innej nazwy niż nazwać rzeczy po imieniu. Jest to oczywiście wspieranie, wspieranie nazizmu przez Kościół. I, no i to właśnie starałem się udowodnić właśnie w poprzednim filmiku. Poza tym jeszcze powiem Wam tak, tak no, no oczywiście każdy ma prawo do pamięci o swoich bliskich, o swojej rodzinie. Ja na przykład sobie myślę, gdybym ja był ojcem, załóżmy, wampira z Bytowa, człowieka, który no niewątpliwie do, no, dopuścił się przestępstw, to oczywiście też bym zrobił jakiś pomnik, no ale nie, nie wiem, no nie, nie zrobiłbym pomnika z ofiarami swoimi, albo no, no, tak jak tutaj na przykład jest pomnik no, w mundurze S S. Oczywiście zrobił gdzieś tam na uboczu i, no i to by był moja, moja taka mogiła, albo nie robię pomnika w ogóle jako pomnika, dla, tak jak tutaj się to robi też, że są jeszcze poszczególne grobowce i jeszcze jest pomnik wszystkich razem. Pomnik jako miejsce, gdzie się ich upamiętnia. Tak samo ja mam taką historię z mojego życia, bo mój kolega jeszcze za czasów, za czasów lat młodzieńczych, on zrobił, po, zrobił po pijanemu wypadek, w którym zginęły dwie osoby, czyli po prostu można powiedzieć, no zabił dwie osoby, zamordował dwie osoby, bo jechał po pijanemu. Jego matka oczywiście też no, postawiła mu grób, ale zupełnie w innym mieście, żeby nie drażnić miejscowej ludności, żeby nie, no, nie, nie pokazywać to. No oczywiście chciała go upamiętnić, chciała mieć miejsce, gdzie, no to przecież jej syn. Jasne, zrobiła to wszakże właśnie wyprowadziła się, w innym mieście go pochowała.
I, i gdzieś tam na uboczu. No i to, to, to był, byłoby właściwe, ale tutaj eksponowane jest to zupełnie, szczególnie właśnie w tych mniejszych miejscowościach, na pierwszym miejscu zupełnie przy wejściach, albo do kościoła, albo na cmentarz, jako pierwszy jest pomnik, a potem są tam poszczególne, poszczególne ofiary. No i tu no, nie da się, no, nie da się tego inaczej nazwać, także no, zwróćmy właśnie na to uwagę. Tutaj czci się właśnie sprawców przestępstw, a nie ich ofiary. No taki jest ten Kościół prawdopodobnie. Nie wiem, jakie on zabierze stanowisko w tej sprawie. Cześć. No i właśnie tym różni się Polski, różnią się polskie kościoły od niemieckich kościołów, że w, polskim kości- w polskich kościołach często upamiętniane są właśnie ofiary tych ludzi, tych, którzy, których widzieliście poprzednio, ofiary S S, Gestapo, Wehrmachtu. To byli zwykli mordercy, te mordy są udowodnione, ich przestępcza działalność też jest udowodniona, ich kradzieże też są udowodnione i to jest właśnie ta różnica, że tutaj absolutnie nie mówi się o tym, że, że, że to byli ludzie, którzy dopuszczali, czy być może dopuszczali się zbrodni jako, jako członkowie takiej organizacji, która w samej zasadzie miała być zbrodnicza, dlatego że no oczywiście to czym miał być Wehrmacht i czym był Wehrmacht? No Wehrmacht był właśnie realizacją, ręką realizacji polityki rozwiązania kwestii żydowskiej, kwestii polskiej i oni dokładnie musieli o tym wiedzieć, także to, to nie byli jacyś niewinni ludzie, oni no, poszli na, na tą wojnę. Tym bardziej, że druga wojna światowa to była, to był ewenement, to, to była zupełnie, to, to było właściwie wyniszczenie, miała na celu wyniszczenie, wyniszczenie cywilnej ludności, zresztą o tym świadczą liczby. W stosunku do pierwszej wojny światowej, druga wojna światowa no właściwie była nastawiona na cywili i na, na wyniszczenie cywili. Więcej zginęło cywilnych ofiar niż, niż żołnierze. Dlatego, dlatego właśnie o tym mówię. No, to jest właśnie ta różnica między, między nami a, a między niemieckim kościołem, czy między polskim kościołem. W Polsce rzeczywiście upamiętna się te ofiary, a, a tutaj właśnie sprawców. Tutaj właśnie sprawców robi się z nich bohaterów. To na jednym grobie jest napisane e, tam kochanemu bohaterowi e, wojennemu, człowiek w mundurze, w mundurze gestapo, e, bohaterowi wojennemu przyjaciele, znaczy z wojska. Także no, tak to tutaj wygląda i nie ma no, na to no, innego, no, innej nazwy niż nazwać rzeczy po imieniu. Jest to oczywiście wspieranie, wspieranie nazizmu przez Kościół. I, no i to właśnie starałem się udowodnić właśnie w poprzednim filmiku. Poza tym jeszcze powiem Wam tak, tak no, no oczywiście każdy ma prawo do pamięci o swoich bliskich, o swojej rodzinie.
Ja na przykład sobie myślę, gdybym ja był ojcem, załóżmy, wampira z Bytowa, człowieka, który no niewątpliwie do, no, dopuścił się przestępstw, to oczywiście też bym zrobił jakiś pomnik, no ale nie, nie wiem, no nie, nie zrobiłbym pomnika z ofiarami swoimi, albo no, no, tak jak tutaj na przykład jest pomnik no, w mundurze S S. Oczywiście zrobił gdzieś tam na uboczu i, no i to by był mój, moja taka mogiła, albo nie robił pomnika w ogóle jako pomnika. Dla, tak jak tutaj się to robi też, że są jeszcze poszczególne grobowce i jeszcze jest pomnik wszystkich razem. Pomnik jako miejsce, gdzie się ich upamiętnia. Tak samo ja mam taką historię z mojego życia, bo mój kolega... Nie jest to w żadnej sprzeczności tutaj z Kościołem katolickim. Uznaje się to za coś zupełnie normalnego i no, Kościół katolicki zdaje się być miejscem, gdzie czci się przestępców, zbrodniarzy wojennych, S S, Gestapo i Bundeswehr. Tak to tu wygląda. Zobaczcie sobie na tych łajdaków. No cześć. Jesteśmy w świątyni nazizmu, czyli w niemieckim kościele katolickim. To jest Hohenpeißenberg, niedaleko Schongau. I tutaj mamy, no teraz jesteśmy wewnątrz kościele, możemy zobaczyć sobie to naokoło, jak to wygląda. Naprzeciwko jest Jezus, który tak ze smutkiem spogląda na swoich wiernych, a ci wierni tutaj są właśnie uczczeni przez gminę Hohenpeißenberg. I tu na przykład mamy Gestapo, ludzi w mundurach Gestapo, Wehrmachtu, Bundesmarine, S S. Jakby tutaj nie stoi w żadnym... W,